Była końcówka listopada, kiedy mgła zaczęła wciskać się między ściany małej wioski na Podlasiu. Mgła nie była niczym niezwykłym, ale tego wieczora miała w sobie coś lepkiego, coś, co osiadało na skórze jak pot. Nie zwiastowała burzy ani śniegu, zwiastowała ciszę. A w ciszy najlepiej słychać kroki. Stara chałupa na końcu wsi wyglądała jak każda inna, spróchniała, z dachem przyciśniętym latami śniegu. W środku, w kuchni na stole, stał nóż kuchenny. Nóż, który pamiętał więcej niż chleb i boczek. Pamiętał krzyk. Pamiętał dźwięk kości, kiedy ostrze zsunęło się tam, gdzie nie powinno. To nie duchy, nie żadne zjawy, tylko człowiek, taki sam jak ty. Pierwsze ciało znaleźli w rowie. Dziewczynę, co wracała ze sklepu. Miała rozdarte gardło, nierówno, nieczysto, jakby ktoś próbował przeciąć worek pełen mięsa i nerwów. W kieszeni znaleziono drobne. Monety były oblepione krwią, jakby z nich ktoś pił.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Prawda jest taka, że on nie potrzebował pieniędzy. Pieniądze były tylko wymówką. Kilka dni później zniknął stary sołtys. Zawsze pijany, zawsze wracający nocą przez las. Zwykle jego pijane nawoływania budziły psy, ale tamtego wieczoru było inaczej. Zamiast śmiechu i bełkotu usłyszano tylko jęk, urwany nagle, jakby ktoś zakneblował gardło piachem. Znaleziono go dopiero tydzień później. Zostawiono go w stodole. Wisiał, ale nie na sznurze. Wbity na hak rzeźnicki, rozcięty od pachwiny po mostek. Ludzie mówią, że najgorsze jest to, jak pachniało. Nie krew, nie wnętrzności. Pachniało ciepłem, takim zwierzęcym, które zostaje w powietrzu, gdy ktoś wypatroszy świnie. Zaczęto się bać. Nie wychodzono po zmroku. Nawet psy przestały szczekać. Ale on wciąż szedł. Kroczył powoli, zawsze z nożem, który błyszczał tylko wtedy, gdy dopadł kogoś, kto myślał, że droga do domu jest bezpieczna. Bezpieczne drogi. W Polsce nie ma bezpiecznych dróg. Kiedy zginęła cała rodzina Kowalczyków, nikt nie miał już wątpliwości, że to nie przypadek. Ojciec został znaleziony na progu. Leżał na wznak, oczy szeroko otwarte, jakby próbował ostatni raz zobaczyć, kto to zrobił. Matkę ktoś wciągnął do kuchni i rozpruł od tyłu, jak worek mąki. Dzieci. Dzieci znaleziono w pokoju, przyklejone do ściany gwoździami, jakby były obrazkami.
To nie było już zwykłe zabójstwo. To było polowanie. A każdy z sąsiadów czuł, że kolej przyjdzie i na niego. A najgorsze w tym wszystkim było to, że wszyscy wiedzieli, kto to robi. On mieszkał wśród nich. Chodził na msze, kiwał głową sąsiadom, pił wódkę na weselach. Nie był duchem, nie był szaleńcem z legend, był człowiekiem. Takim samym jak twój sąsiad, jak brat, jak ty. W każdej nocy nóż zyskiwał nową pamięć.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!